Siema, siema, tutaj Tori, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jest bardzo ważny dzień, ponieważ postaramy się odblokować mojego wymarzonego skina w Stumble Guysie. W poprzednim odcinku odblokowałem tego pięknego skinka delfinka ze złotym rogiem, który jest też jednym z moich ulubionych skinów, ale w dzisiejszym shorcie, w sensie nie shorcie, tylko odcinku, sorry, już z przyzwyczajenia, będziemy starali trafić się innego skina. Myślę, że niektórzy z was mogą się domyślać, o którego skina chodzi. Jest to skinek, o którym naprawdę długo marzyłem i po prostu mam nadzieję, że uda mi się go zdobyć. Zanim przejdę do tego, żeby powiedzieć wam, co to jest za skin, no i spróbować go trafić, no to zostawcie szybko łapkę w górę pod tym odcineczkiem, dobra? Jak dobijemy ich tutaj pięćset, to postaram się zrobić wam konkursik w kolejnym odcinku, więc subskrybujcie mój kanał, żeby tego konkursu nie przegapić, bo najprawdopodobniej rozdam wam gemy lub jakąś inną fajną ofertę w Stumble Guysie, więc warto i subskrybować, i lajkować. No dobra, więc odcineczek zaczynamy od razu z grubej rury i mówię wam, o co mi chodzi. A więc generalnie otworzymy sobie dzisiaj te pudełka za Stumble Coinsy i będziemy polować na tego mityka. Nitro Magbomison, tak on się nazywa, o właśnie tutaj go mamy. E, bardzo mi mało do niego brakuje. Raz go trafię i najprawdopodobniej już mi się on odblokuje. Więc lecimy od najlepszego pudełka. Miejmy nadzieję, że od razu go dostanę i będziemy go mogli przetestować właśnie w tym odcineczku. Uwaga, kto tu będzie, co to będzie? Módlcie się, widzowie, żeby on tutaj był, naprawdę. E, no ich nie potrzebuję, bo ich już mam odblokowanych. Jego też nie chcę, na razie same duplikaty. No oni mi go nie chcą dać, widzowie. No nie wierzę w to, taka szansa była w tym pudełku. Jak ja go dzisiaj nie odblokuję, to będę zły. Ale spokojnie, nie poddajemy się, bo jego możemy trafić też w tych innych pudełkach. W pierwszym byłoby za prosto chyba, gdyby mi go dali, co nie? Chcą dodać trochę dramaturgii. Zobaczcie, tutaj też go mogę trafić. Ja naprawdę nie potrzebuję nic więcej, tylko jego. E, więc dajcie mi go, żeby mi się już to zapełniło i żebym miał go odblokowanego. Może właśnie w tym oto pudełeczku. Trzymajcie wszyscy kciuki, widzowie. Uwaga, jeszcze dwa zostały. Musi tutaj być, no come on. Jest! Jest! Odblokowaliśmy go, widzowie, udało się. Już się bałem, że się nie uda dzisiaj, nie? Ale mamy go odblokowanego. Ten skinek, którego zawsze chciałem, nawet dwa razy go trafiłem, wow. <laughs> No więc skinek jest piękny, już mogę go sobie lecieć ustawić. Proszę bardzo. Ej, co się z nim stało? Dobra, zlagował się na początku, już teraz wszystko śmiga. Możecie napisać w komentarzu, czy wy też macie go odblokowanego, czy nie, bo moim zdaniem to jest giga kozacki skinek, jestem ciekawy, czy go macie. To teraz pytanie, jakie kroki będą do niego pasować. Wiem, jakie dynamity, ale szefowsko, ty! Dobra, ustawiam je sobie. I wiecie co? Odcineczek ten zaczniemy sobie od zagrania specjalnego wyzwania, jakim jest Stumble Up S, bo tutaj, jak ostatnio mówiłem na szorcie, można zdobyć skina za darmo, e, jeśli się przejdzie całe to wyzwanie i się wygra, aczkolwiek to nie będzie łatwe. Wiele razy próbowałem przejść tego Stumble Upa S i coś mi nie wychodziło. W pewnym momencie tego oto toru przeszkód, no po prostu nie dawałem rady. Ale to jest nie fair, bo inni mają lepszy start ode mnie. Widzicie, oni startowali od razu z przodu, a ja kurczę musiałem od tyłu, ale bardzo ładny jest ten skinek. Taki dynamicik, normalnie gram dynamitem, no ja w to nie wierzę, widzowie. E, chciałem mieć giga tego skinka, nawet nie wiem, który teraz jest lepszy, czy ten dynamit, czy właśnie ten delfinek. Obydwa strasznie, ale to strasznie mi się podobają, e, więc jestem giga zadowolony. Dobra, trzeba było chwilkę poczekać. Na razie dobrze mi idzie. Start mam bardzo dobry, jak na to, jakiego miałem respa, miałem słabego respa, bo mnie zrespiło gdzieś z tyłu, no to idzie mi dosyć dobrze. Jak widzicie, mam trzecie miejsce aktualnie, więc staram się ich już gonić. Tu jest jakiś checkpoint, ale moi rywale też ogarniają, to już widać, nie? Patrzcie, chłop tu jakieś triki próbował robić bokiem, tam przeskakiwać, ale coś mu nie pykło, więc wskakuję od razu na drugie miejsce. Lecimy!
Okej, teraz niech y, on mi tutaj powiększy. No to za cwaniaki, patrzcie, jakie są dzbany. Kurczę, to oni by nie chcieli powiększyć, nie? <laughs> Dobra, teraz tutaj szybko lecę, musi mi się jakoś udać, no. Widzowie, tak bym chciał tamtego skinka też sobie odblokować, wiecie, ja uwielbiam kolekcjonować skiny w Stumblu, e, więc byłoby super. Co za dzban, no co za dzban, chłop specjalnie celowo wszedł właśnie w T N T, żeby nas zrzucić i sam też spadł. No to już naprawdę trzeba być jakimś odklejonym typem. Bez przesady, widzowie, no co on odwalił, nie? Ale tacy ludzie niestety są, no co tu dużo powiedzieć. I spadłem przez to na dwunaste miejsce? Na dziewiąte teraz? Dobra, dziwne to jest jakieś, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale no nie jest dobrze, nie jest dobrze, ziomeczki. E, trzeba gonić, <laughs> trzeba gonić i to szybko. Oczywiście ten tor przeszkód to nie jest jedyna rzecz, którą sobie zrobimy w dzisiejszym odcinku, e, więc koniecznie oglądajcie do końca, widzowie, bo będzie ciekawie. Boże, ale jestem nubem. No dobra, już mi się udało to odrobić, jestem w tym miejscu, gdzie ostatnio spadłem, e, więc no w sumie to nie jest nawet ważne, bo mam już czas ponad dwie minuty, jestem na trzynastym miejscu, teraz jedenastym chyba, ale no generalnie i tak jest bardzo, bardzo słabo, e, więc no, no już raczej tutaj gierki nie ugram, nie ma co mówić, ale chociaż jeszcze powalczę, bo wiecie, trzeba walczyć do końca i zaraz sobie przejdziemy do jeszcze fajnego otwierania, więc koniecznie oglądajcie do końca, widzowie, żeby tego nie przegapić. Mam jeszcze kilka dzisiaj fajnych rzeczy dla was przygotowanych, a teraz muszę się skupić i tego nie zepsuć. Dobra, już się bałem, że spadnę, to by było naprawdę głupie z mojej strony. Dalej żyję, dalej żyję, okej, jest, okej, jest dobrze. Sorry widzowie, nawet nie wiem, co gadam, bo próbuję się skupić, ale to nie jest takie łatwe. Dobra, kończę tą grę. Jak zwykle jestem nubem na tego typu gierkach, naprawdę nie potrafię na nich grać. Jak macie dla mnie jakieś porady na ten tryb, proszę napiszcie je w komentarzu, bardzo mi wtedy pomożecie. Ale okej, idziemy sobie teraz do sklepu po raz kolejny, e, ponieważ, moi drodzy, mam, jak widzicie, troszkę lasek cukrowych. Są, jak wiecie, też specjalne pudełka w sklepie do otwierania, jeśli za te laski cukrowe, i ja biorę je. A biorę je dlatego, bo niedużo mi już brakuje, żeby odblokował mi się kolejny skinek. Więc muszę sobie je dwa razy teraz otworzyć, zobaczymy, czy uda się coś ciekawego w nich trafić. Trzymajcie kciuki, żeby był ten skin, którego potrzebuję, no akurat nie jego, ale jego też zawsze możemy wbijać. O, tego potrzebuję, widzicie? Już mam dwadzieścia siedem na sześćdziesiąt, więc za niedługo myślę, że będę mógł odblokować tą panią Sugar Plum. No i dobra, otwórzmy sobie jeszcze raz tutaj szybciutko właśnie to pudełeczko, no bo trzeba wydawać te rzeczy, chociaż mamy właśnie dużo innych fajnych rzeczy, na które możemy wydać te laski, między innymi gościa z Monopoly sobie można kupić, bo ja go nie mam, w ogóle nie mam tych skinów Monopoly, nie? E, więc mógłbym na nie zbierać, aczkolwiek no już trudno, wolę w sumie te typowo świąteczne skinki, e, więc miejmy nadzieję, że coś dobrego teraz tutaj dostanę. Proszę, żeby była znowu e, ta pani Sugar, jej potrzebujemy, no nie, tym razem słaby drop niestety. Ale jako że wrócił tryb Monopoly, to w sumie zagrajmy sobie na nim, bo odkąd właśnie byłem w tej pierwszej aktualizacji na becie, no to ja tylko wtedy w niego grałem, a później w ogóle już w niego nie grałem. Szczerze to nawet zapomniałem, jak ta mapka wygląda, więc zaraz sobie przypomnimy, mam taką nadzieję, bo żeby do niej dojść, nie mogę odpaść w pierwszej rundzie, to będzie chyba w drugiej albo nawet w finale, więc nie wiem. E, zaraz się na pewno przekonamy, ale teraz się skupmy, żeby nie odpaść. Na początek zawsze tutaj lecę na hardcora i próbuję to odkrywać, aczkolwiek no nie zawsze mi to siada. E, ważne, żeby teraz już nie spaść i żeby teraz się skupić, żeby nikt mnie nie zrzucił. Jeszcze jedno ktoś odkryje i powinno się udać. O, właśnie ten ziomeczek to odkrył, więc teraz podwójny skok, no i jestem drugi na mecie, tak, drugi, więc dobry, do, dobra gierka. No i jaka mapka będzie na finałowe? W sensie na półfinałowe, bo to jest półfinał Monopoly, właśnie na to liczyłem.
Chciałem już sobie na niej zagrać, tylko kojarzę, że to była taka mapka, która zawsze mi się myliła. W pewnym momencie ja nie wiedziałem, gdzie biec tutaj, nie? Bo tutaj nie ma tak typowo narysowanych strzałek, więc troszkę mnie to zawsze myliło, ale postaram się to ugrać mimo wszystko. Dobra, wskoczę. Aha. Zniknęło mi to, nie wiem czemu, dobra, mniejsza o to, zdążyłem przed pociągiem uciec, więc to jest najważniejsze. Lecę za tymi ludźmi, bo oni chyba będą ogarniać. O, to jakieś skróty są, można górą pewnie wlecieć. O nie, to, to, to mi nic nie dało, <laughs> niestety zrąbałem to strasznie. Ale spokojnie, dobra, myślę, że... A to już jest finał, ty, bo to są dwie rundy, ja się teraz kapnąłem. Ty, mówiłem wam wcześniej, że to nie jest finał, a to jednak jest finał. Więc no tutaj już trzeba totalnie przytryhardować. Dobra, robimy drugą rundkę już chyba, e, więc lecimy szybciuteńko, żeby tego tutaj nie zepsuć. Gonię ich jak mogę, ale nie jest łatwo, widzicie? Oni też tam ogarniają. Okej, okej, zrobimy sobie coś takiego, przyspieszę troszkę. Ym, I gdzie mam teraz lecieć? Chyba w tamto miejsce? Jezu, nie wiem, no właśnie tutaj się zawsze gubię, nie? Tutaj zawsze nie wiem, o co chodzi. Ehm, dobra, lecimy szybko przed pociągiem, jakoś mi się udało. E, no i to już jest końcówka, bo jak widzicie, to jest ta woda, na nią trzeba uważać. E, nie dałem rady wygrać, ktoś mnie wyprzedził. No ale starałem się, widzowie, więc nie jest źle mimo wszystko. Oprócz tego widzę, że wykonałem sobie dwie misje, więc może jakieś fajne nagrody za to dostanę, czy raczej nie? Chyba raczej nie, jedyne co dostanę to do karnetu siedemdziesiąt pięć gwiazdek. No co mogę powiedzieć, widzowie? E, fajne są te tryby, które ostatnio twórcy Stumble Guysa dodają do naszej gierki. Możemy sobie i poprzypominać te starsze tryby i jakieś nowe dodają, więc jest naprawdę spoczko. E, aczkolwiek, no jak widzicie, forma u mnie słaba. Nic dzisiaj nie wygrałem na odcinku, żadnej koronki. Mam nadzieję, że w kolejnych się to jakoś lepiej uda. Więc co, do zobaczenia w kolejnych odcineczkach. Dzięki za otrwanie do końca, trzymajcie się, piona.